Hej, cześć, tutaj Gracz Niedzielny, a to jest pierwszy odcinek z cyklu Zagrajmy w Assassin's Creed Liberation, czyli konwersji na PC-ty, konsole Xbox i PS3 gry z PS Vita, zwanej tam również Assassin's Creed, przy czym z numerem trzecim Liberation. No cóż, gra ta opowiada o przygodach pewnej Annabelle, nazwiska francuskiego nie pomnę, powiedzmy, że nazywa się Tour de l'Avenir i akcja dzieje się na Karaibach, sorry, nie na Karaibach, w mieście zwanym, no właśnie, tu zapomniałem nazwy miasta, nieważne. No, w trakcie gry nam się przypomni na pewno. Także, aha, i gra była wydana w 2012 roku właśnie na PS Vita, a w tym roku, czyli 2014, wyszła jej konwersja w wersji HD na PC, Xboxy i PS3. Oczywiście podwyższona rozdzielczość, no i podobno zmieniony nieco scenariusz. I żeby zbędnie nie przedłużać tutaj tego wstępu, zaczynamy grę. Oczywiście zaczynamy nową grę. Ach, ona się nie nazywała Annabelle, a Evelyn. Tour de l'Avenir, także będę grał Evelyn.
Connect with the past. Relive history. Using Abstergo's incredible research into genetic memory, Animus gives you the chance to game within the past. The product you have purchased allows you to access the memories of Aveline de Grandpré, an 18th century assassin caught between two worlds, fighting to find her true purpose. Make history yours. History is our playground. Animus.
A, tak jak słyszeliście, akcja osadzona jest w realiach XVIII wieku. Jest i mała Evelyn ze swoją mamusią. Okej. A słuchajcie, gra jest w całości po angielsku, w związku z tym przy mojej znajomości tego języka może być całkiem zabawne tłumaczenie, ale z tego co rozumiem, przepraszam, z tego co rozumiem, muszę złapać kurczaka, więc gonię go. No, Evelyn, szybciej. Oczywiście naciskając prawy trigger biegnę, lewą gałką steruję, natomiast prawą gałką obracam kamerę. No kuro, poddaj się bez walki. Oho.
Perfect for plantation work, monsieur. Look at this one. Hard-working, strong, healthy too. I told you to keep your place, Congo. As I was saying, monsieur, this one is strong as an ox. It's in good health, and all, not counting the missing toes.
Maman?
Tak, handlarz niewolników i jego obstawa, a mamusia zginęła. Jak zwykle na tyle wyniosła, że nie była w stanie zwrócić uwagi na to, że zginęła jej córka. No niezłe to jest. Po tych kulkach muszę biec, tak mi się wydaje. A są to jakieś punkty orientacyjne. Nie wiem, ułatwiające bieganie w terenie. A mamusia cały czas się nie zorientowała, że córeczka zginęła. Dobre, nie?
Gdzie jest? O. Biegnij, biegnij, Evelyn. Hops. Interact, czyli wchodzimy w interakcję klawiszem B.
Pardon, madame.
Pardon.
Bantling pest! I'll have you arrested!
Oho. No świetnie. No i tutaj Evelyn znowu się budzi, tym razem już trochę starsza, jak widać. W stroju niewolnicy. B. Okej, parujemy. Oj, ciapnął mnie. O, i X-em. Dawaj go. Wstanie jeszcze. No i został zaatakowany. Dawaj, tak jest. Widzę, że X... O, system sterowania podobny do innych asasynów. No i co? A chłopaki już się przestali mną interesować? Wygląda na to, że tak. Nie za bardzo wiem, co teraz mam robić. A. I o co kamen? Coś się przycięło? Kurde, nie wiem, czy stąd uciec, czy nie uciec. Nie za bardzo wiem jak. Ostrze. No co jest, chłopaki? Żaden nie ma chęci na atak? Wygląda na to, że coś się przycięło. Oj, ja to mam pecha. Dobra, dziura w płocie, jeszcze raz przeanalizuj sytuację na spokojnie. Dziura w płocie, brak możliwości gdziekolwiek wyjścia, przeskoczenia. A. No i co? Pick up the weapon, czyli podnieść broń.
Leży. Obszukany. No dobra. Świetnie. Okej, wygląda na to, że coś się przycięło i więcej nic w tej grze nie osiągnę, stanę se tu między panami. No i cóż, spotykamy się za moment, jak gra wróci do normalności. Ja muszę wszystko uruchomić od początku. Także na razie, hej, cześć. Okej, jestem z powrotem i wygląda na to, że zostałem już zaatakowany przez trzech panów. Tak, ewidentnie jakiś bug w grze spowodował, że niestety, ale nie mogłem grać dalej. Dobra, no i panowie zostali zarżnięci. Nie, jeszcze ten się będzie bronił. Dobra, dobiła go Evelyn. Mhm. Zombie, zombie. Nie obudziło się biedactwo. Wygląda na to, że co jej się po prostu śniło.
Aveline? Ma chérie, you were shouting again. Was it the nightmare?
Oui. Only a dream. I'm sorry to have woken you.
Shh, ma chérie, shh. Never apologize. A mother worries, even a stepmother.
Thank you, Madeleine. Maman, do you worry too? Did you forget me? Or are you gone?
Nie wiadomo, może się wyjaśni w trakcie gdy co się stało.
In any case, the night has better uses than sleep.
Mhm. Jak w Assassinie dwójce, podobnie jak Ezio znalazła strój asasyna i teraz go wdzieje, a właściwie strój asasynki. Ezio w dwójce podobny miał motyw, prawda?
Okej, no i co my będziemy musieli teraz biednymi się zrobić? Okej. Only a Nightmare. Sekwencja pierwsza. Pełna synchronizacja. Idź do... No, z tego co orientuję się, do gołębnika, tak? A gołębnik mamy tam na dole, ten zielony znacznik to jest gołębnik. Hops, zeskakuj, Evelyn. Ej, ale nie wskakuj tutaj, tylko zejdź z balkonu po prostu. Ej, no. Dobra, hops. Dobrze. Jest Pigeon Coop, Pigeon Coop. Hopsa. Interact.
We have uncovered news of a plantation from which slaves are vanishing. The owners reported their escape, but our network can find no trace of them. If you don your slave guise, perhaps you can investigate this mystery from within. A dressing chamber has been prepared for you in a strategic location. From the top of the cathedral, you will see it.
Dobra. Musimy się dostać na punkt kontrolny znajdujący się w wieży, w dzwonnicy. Ej, nie o to mi chodziło. Muszę po tych kuleczkach iść, to są punkty kontrolne. Hops, dobra. Kolejny jest gdzieś tam. O. Dobra. A, czyli tutaj po tej linii muszę przebiec te liny, to pamiętamy z poprzednich części Asasyna. Kolejny jest gdzieś tam. Oj, wspinaj się, Evelyn, byś rąbnęła, no. A i mogłem tutaj się dostać, dobra. Hops i na górę. Och, jest i wieża. Jest i wieża, dzwonnica. Oj, chyba tutaj musimy się złapać. O, dobra, jest nasza asasynka, wskoczyła. A, czyli ja tam wyżej muszę się... Upsa, hopsa, świetnie skoczyła, dała radę. Zwinna dziewczyna. Hopsaj, hopsaj dziewczyno. Dobra.
Tak jest, Assassin's Creed Liberation HD. Muszę się przebrać w ubranie. O, jest i proszę was. Okej, tradycyjna synchronizacja. Piękna okolica. Oczywiście mowa o mieście zwanym Nowym Orleanem, znajdującym się teraz na terenie Stanów Zjednoczonych, a wcześniej będącym francuskim miastem w Ameryce Północnej. Okej, tradycyjnie skok w sianko i muszę się udać do sklepu, który znajduje się tutaj na rogu, tak? Okej. Assassin Persona. A Lady Persona. A ja muszę się w osobę Slave Persona przebrać, także przebieram się za niewolnika. Okej. Dobra.
A delivery will arrive at the plantation. A perfect cover. Hide in a wagon and follow the cart to discover the location without being seen.
Muszę iść do bram miasta, tak? Okej, więc tam się udam. To gdzieś w tym kierunku. Wow. Hej, hej. O, wojsko. Możemy sobie obejrzeć XVIII-wieczny Nowy Orlean. Nie wiem, może tędy spróbuję. O, hej, sorry. Nie chciałem. O, żołnierze oznaczeni są jak w poprzednich asasinach poświatą. To jakieś mam skarby chyba po drodze. Hops, skoczysz, Evelyn. O, już widzę, tam są bramy miasta. Dobra.
Ups. Fajnie, zwinna ta Evelyn. Jest i brama miasta. Pięknie skoczyła. No to co, wychodzimy chyba poza bramę miasta. Muszę się dostać do tego wozu z sianem, tak? I mam na to 15 sekund. 12. Hops. Dobra, udało się. Rozumiem, że taki element skradankowy gry. No cóż, ale ten element skradankowy, czyli przeszukanie plantacji bez wykrycia, dokonam w przyszłym odcinku. A na razie serdecznie, naprawdę serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam do oglądania kolejnych części. Zagrajmy w Assassin's Creed Liberation. Dzięki, cześć i czołem.